Zakrzepowe zapalenie żył. Zakrzepowe zapalenie żył to proces zapalny obejmujący żyły powierzchowne, w którym tworzy się zakrzep w świetle naczynia. Najczęściej dotyczy żyły odpiszczelowej lub odstrzałkowej kończyny dolnej. Czynniki ryzyka. Żylaki. Unieruchomienie. Ciąża, połóg. Urazy, wkłucia dożylne. Stany nadkrzepliwości. Nowotwory. Objawy. Ból, zaczerwienienie, ocieplenie i stwardnienie wzdłuż przebiegu żyły. Obrzęk kończyny. Wyczuwalny, tkliwy, twardy sznur w miejscu zapalenia. Diagnostyka. USG Doppler potwierdza obecność zakrzepu. Ocena rozległości i bliskości ujścia żyły odpiszczelowej do żyły udowej, ryzyko przejścia na układ głęboki. Leczenie. NLPZ, np. ibuprofen. Heparyna drobnocząsteczkowa, przez 4 tygodnie. W przypadku zakrzepu w pobliżu żyły odpiszczelowej, leczenie jak w zakrzepicy głębokiej. Kompresjoterapia. Unikanie unieruchomienia. W nawracających przypadkach poszukiwanie nowotworu, zespołów nadkrzepliwości. Z punktu widzenia egzaminacyjnego. Po pierwsze, najczęściej dotyczy żylaków kończyn dolnych. Po drugie, objawia się bólem, stwardnieniem i rumieniem wzdłuż żyły. Po trzecie, diagnostyka opiera się na USG Doppler. Po czwarte, leczenie obejmuje NLPZ i heparynę drobnocząsteczkową. Po piąte, w przypadku zajęcia żył blisko żył głębokich, postępujemy jak w zakrzepicy głębokiej. Zwężenie tętnic szyjnych. Zwężenie tętnic szyjnych to najczęstsza przyczyna udarów niedokrwiennych mózgu. Najczęściej dotyczy rozwidlenia tętnicy szyjnej wspólnej i początkowego odcinka tętnicy szyjnej wewnętrznej. Główna przyczyna to miażdżyca, proces przewlekły prowadzący do powstawania blaszek miażdżycowych. Do czynników ryzyka należą palenie tytoniu, nadciśnienie tętnicze, hiperlipidemia, cukrzyca, wiek, choroby sercowo-naczyniowe. Zwężenie może przebiegać bezobjawowo lub objawiać się jako przemijające ataki niedokrwienne, TIA lub udar niedokrwienny. Diagnostyka. USG Doppler, badanie przesiewowe. Angio-TK lub angio-MR w ocenie stopnia zwężenia. Klasyczna angiografia przed zabiegiem rewaskularyzacji. Leczenie. Leczenie przeciwpłytkowe, ASA lub klopidogrel. Statyny. Kontrola ciśnienia i glikemii. Endarterektomia w zwężeniu powyżej 70% i objawach niedokrwienia. Stentowanie, alternatywa w wybranych przypadkach. Z punktu widzenia egzaminacyjnego. Po pierwsze, zwężenie tętnic szyjnych to istotny czynnik ryzyka udaru mózgu.
Po drugie, USG Doppler to podstawowe badanie przesiewowe. Po trzecie, leczenie zależy od stopnia zwężenia i objawów. Po czwarte, przy istotnym zwężeniu i objawach wskazana rewaskularyzacja. Po piąte, leczenie zachowawcze obejmuje leki przeciwpłytkowe, statyny i kontrolę czynników ryzyka. Jeśli podoba Ci się ten podcast i chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały edukacyjne dla lekarzy.